Siemanko widzowie, witajcie w nowym filmie na kanale Jakxsoon. Dzisiaj gramy w takie Bedwarsy. Chyba się nazywają Skydwarsy w Robloxie. To taka podróba Bedwarsów nazywajmy, ale kto to stworzył, to super gra. Mega fajnie odwzorowali. Mega fajne to zrobiliście. Zbieram na tą skrzynię. Więc widzowie, dzisiaj gramy w Bedwarsy na Robloxie. Więc widzowie, chcę wam wszystko pokazać, rundy. Pierwszą rzeczą, która jest, to tutaj jest właśnie parkour. Wchodzi się tu. Oj, oj, ojciu. Tak szybko lecę, ale tam dalej się nie idzie, bo to jest taka mała przykrywka i tutaj się idzie. Ale można też iść na skróty. Patrzcie, wspinamy się po hełmie i możemy tędy. Więc ten parkour na samym końcu jest najtrudniejszy, lecz ja go na luzie przechodzę. Lecz gdy grałem raz na telefonie, to z 50 razy pod rząd wojdowałem. Ale w lobby, nie że umierałem, ale bo w lobby się wiecie, że nie da umrzeć zawsze. Ale przechodzimy do rundy. Są tutaj takie dwie rundy. Chwila, widzowie, coś się dziwnego. Widzowie. No. Patrzcie, tutaj są cztery tryby. Mosty są, oddziały, czyli każdy wie o oddziałach i mój ulubiony tryb, takie skrzynie. Ale na początku lecimy na oddziały. Ja te oddziały nazywam normalne. To normalne Bedwarsy. Jak coś, to ja dzisiaj pokazuję wszystko. Tutaj zamiast łóżka jest fajny ludziczek.
Jak coś to 6 takich najgorszych, najsłabszych po prostu tych coinów, to jest 16 bloków, które wystarczają na cały mościk do zbudowania. Za srebrne można kupić zbroję aż do diamentowej. Potem za złote można kupić nederytową, ale miecze się kupuje za akurat te srebrne. No. Patrzcie, jak już mam dużo, a 60 takich starczy na diaksową zbroję, ale 80 starczy na właśnie tą. 80 starczy na nederytowy mieczyk. Oj, oj, widzowie, mamy problem. Nie, nie, widzowie. Zabić go. Co on zrobił? Zemszczę się na niebieskich trochę. Och. Widzieliście to? Zabiłem żelaznego. Ja ci, jakbym go trafił, to bym miał niego itemy. Teraz się lepiej ulepszę. Zanim ktoś taki jak ten tutaj typo nie pokona. Dobra. Kupię sobie mieczyk, ale muszę 80 widzowie zebrać. A to tamten UFO, na którym będę musiał się, wiecie, odegrać, pokazać mu, jak to jest mieć masę OP itemów i dednąć. Dobra, jeszcze 5, już 4 zostały. Dobra, tutaj jest wszystko. Jest, widzowie, mamy to. Mam nadzieję, że nikt mnie nie pokona. Uff. I patrzcie. Tak, tak, tak. I mam mieczyk. Ulepszę sobie zbrojkę. Oj.
Ma 1 HP. Patrzcie, ile mam srebrnych tych. Kupię zabezpieczenie nam na łóżko. Dobra. Kupuję to. To. Co on robi? Widzieliście? Psuł te najlepsze bloki. Co on... Co za... Nawet tu pominęło się. Poważniej niech on robi to. Sunę jego te. Dobra, widzowie, idziemy na niebieskich. O, tu już jest pierwszy. Co on... Co? Widzowie! Zaczaiłem się na nich i mnie zrzucili.
Widzowie, i teraz mam plan, jak się dobrze uzbroić. Muszę pofarmić dużo. Najważniejsze będą w tym planie złote. Podbuduję się do góry i podrzucam bomby na nich bazę. No, firebole to tej... O, mamy z kim się pobawić. Oj, o nie, on się nie chce bawić. On się nie chce bawić, jak widzę. Dobrze, że się ze mną nie pobawił. W niego sposób. Jest! I teraz można naprawić. No, szkody naprawione. O, tu też się wkopywali. Dobra, załatane wszystko. Zrobię lepszy kilo. Nie! Widzowie, znowu mnie pokonali. Oni. Widzowie, teraz nie będę walczył. Bo wiecie, tutaj walczę, a okazuje się, że walką nic mi się nie zdziała. Więc skoro tak, to ja podejmuję takie lepsze kroki. Mi to nic nie zrobiło dosłownie. Dobra, po niego. A, on potkę se pije. Więc widzowie, jak coś, to ta gra to jest Wojny Przestworzy. A, on jest z mojej drużyny.
O ja się zniszczyli nam łóżko. Dobra, dam radę z nim. Dobra, widzowie. Zwiewam do bazy. To jest mój jedyny ratunek. Ja muszę jeszcze zebrać 4 złote. I jestem gotowy wtedy na to, na co muszę. No, niech się mnie boją oni. Zniszczyli mi bazę i jeszcze drużynę. Tak w ogóle to czerwonych tak dawno nie widziałem. Ej, czemu oni nie mają? A, jeden był u żółtych. O, jak widzę, to tam niebiescy próbują trochę powalczyć. Nie zdążyłem zareagować. To były ryzykowne kroki. Ja cię, ci czerwoni się rozwijają szybko.
Szybko do bazy wracam. Jest! Patrzcie, jak mam dużo tych srebrnych. No. Dobra, widzowie, wstawiam mury. Mury będą w naszej cudownej bazie. Żeby nikt przypadkiem mnie... O, żeby nikt się nie tepnął. Bo ktoś może rzucić perłę i wtedy po mnie. Mogą też od boku rzucić, bo tam się da dostać. Zrobię dookoła całej bazy. No. Ostatni krok. No. Teraz od tej strony, widzowie. Długa jest ta runda, bo 16 ponad minut trwa ta runda. Przypominam o konkursie, bo do środy, znaczy do soboty. Nie! Przegraliśmy, widzowie. Teraz gramy kolejną rundę, takie skrzynie. Teraz skrzynie gramy. Patrzcie. Pokażę wam, o co chodzi w skrzyniach. To jest krótsza runda. Taka gierka. Nie wiem, czy jest taki tryb w normalnym. Ale tu patrzcie, o co chodzi. Są takie skrzynie, tam są najlepsze. Dobra, widzowie. Lecimy z koksem.
Tutaj widzowie na rogach i na samym środku są najlepsze skrzynie. O, netherite'owy miecz zdobyłem. Jakiś secik se wezmę. Łuk się przyda. Trójka. Jest! Mam hełm! Mam hełm! Widzowie. Ale i tak to już po mnie. Chyba że nie. Chyba że nie. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Tam. Nie! Nie! Widzowie! A taki byłem dobry. Dobra. To są skrzynie, widzowie. To mój ulubiony tryb. Włączyła się kolejna runda. To tą rundę jeszcze zagramy. Masa losowych map tutaj jest. Te mapy nie są na normalnym tym. Na oddziałach nie są te mapy. Lecz... Dobra. Nie! Dobra, teraz widzowie pokażę wam mosty. Szybko poszły te mosty. Ciekawe, jaki przeciwnik ze mną jest. Tu każdy ma żelazną zbroję, diaksowy miecz. Na dole widzicie, co jeszcze ma gracz. Dobra. Aha! Zdążył wbiec. Nie no, widzowie, możemy tutaj przegrać. Teraz no, nie ma dosłownie szans. Spadł. Dobra, wbiegnę tu. Jest!
Nie. Kokonat, kokonat, nie. Dobra, widzowie, no na tych skrzyniach się najlepiej zarabia, więc jeszcze jedną rundę tych skrzyń wam pokażę. Dosyć krótki ten odcinek, tak jak ten wczorajszy z Stumble Guysa, w którym dropłem mega potężną, mega fajną postać, skina fajnego, lecz nie powiem teraz. Jeśli nie oglądaliście tamtego odcinka, to obejrzcie sobie i zobaczycie, jakie szczęście mi się trafiło w tamtym odcinku. Bo takiego szczęścia, tylko powiem tak, że nie miałem nigdy. Dobra, nie wiem, gdzie tutaj jest ta skrzynka. O, tu są. Wszyscy idą na początku na środek, a ja zawsze chodzę na rogi. O, kapibara jest. Miecz, OP miecz. Zobaczycie, o co chodzi w kapibarce. Nie przestraszcie się, widzowie, tego, bo ja na samym początku, gdy byłem początkowym graczem, to leciutko się przestraszyłem, bo jacyś gracze rzucali tymi kapibarami, a te kapibary robiły coś takiego, takie Champion, champion, champion. Dobra, muszę go zabić. Trafię go. Proszę. W Stumble Guysie było szczęście. A czy tu będzie? Nie! Widzowie, widzicie, no. No to widzowie, chciałem wam pokazać tą grę, zareprezentować, jak wygląda. Fajna gierka. Takie bedwarski fajne. Napiszcie w komentarzu, jak się wam podoba ta gra.
I czy będziecie chcieli jedną rzecz? Czy będziecie chcieli inną gierkę? Bo będę jeszcze więcej gierek będę chciał wam pokazać. A czy będziecie chcieli właśnie tą Toilet Tower Defense? Bo ja tak wam zbieram tą... Dobra, to będzie, widzowie, niespodzianka fajna na odcinek. Dobra, powiem. Widzowie, zbieram na crate'y nowe te i będę robił opening z tych nowych crate'ów, ale w kolejnym update'cie, w tym, którym teraz jest, chyba, nie pamiętam, co miałem powiedzieć. Dzisiejszy update jakoś mocno wleciał. Będę tworzył jutro odcinek, w którym będę testował te postacie, wszystko z tego nowego update'u, który wczoraj wleciał. Chyba o 19 lub 20 wleciał. Więc widzowie, jak to będzie wyglądało. Więc do zobaczenia, widzowie. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Chyba w Toilet Tower Defense lub w innej grze. Do zobaczenia, widzowie!